Tak, to był chyba ten.
Nie, to nie, chuj z nim.
Eee, tak.
Nagrywa się? Dobra.
Dla pewności. To jest kurwa speedrun, e.
Nagrywasz się to?
To.
No.
Ale kurwi śledziem. O, ale tu podłogę zerwało, ty.
No.
Pusto?
No, nikogo nie ma.
Aha.
Ale są polskiego w Malborasach, ty.
O kurwa, ty.
Ej, bo on za nami wyjdzie.
Ale kurwa. Dobra, chłop. Chłop se jak urządził, ty.
No
Pusto.
Nie ma, nie ma nikogo.
pizdę, poszedł sobie ty.
Pusto.
Ale widzieliście, że jest tam rozłożone.
No.
Ta.
Chodźcie tam.
Ale nie ma tam.
Byliśmy tam, e.
Ale ja chcę zobaczyć.
Ta przyjdzie i pewnie wypierdalać, bo on tu już mieszka.
Ale kurwi to.
No.
Nie no, przecież nie będzie pachnieć, jak.
Suchu cytrona.
Szuku cytrona. Idziemy jeszcze do młynu?
Nie. No my nie idziemy, ja nie wierzę tam po drodze.
A może... <laughs> Sra. Nie zdziwiłbym się.
Nie zdziwiłbym się.
Zaza! Pa, zaza!
A gdzie on sobie poszedł?
On poszedł sobie do babci.
Ja pierdolę.
Kurwa, czyta jebana, wszystkiego się boi.
A gdzie on bab? Gdzie on ma babcię? Gdzie on ma babcię?
On ma babcię?
No.
Gdzie on ma babcię?
No róże tam to.
Ale gdzie ona mieszka?
Ej, mam pytanie, robimy sesję?
Jaką sesję?
Z GhostTube'a?
Nie. I tak to nikt nie zginął chyba.
No ale nie chodzi mi, że zginął, tylko po prostu, nie wiem. Tak o, dla sportu, za ojczyznę.
Nie. Tak lubię.
Robimy?
Nie.
Nie.
Chodźcie na górę.
Nie, bo tam może być.
A tam jest zajebiście na górze.
Uderzy mnie, pan Kasper i nas wyrucha.
Tak.
A ty idziesz ostatnia, to będziesz miała dobrze, spier bo spierdalać będziemy. A my, a my będziemy ruchani.
Wajna się ze, z tego, ze schodów zjebie.
Elo.
Hello? Za góra?
No dawaj. O smutny taki mój śmierć.
Tylko powoli wchodź tam.
Ten twój latarek dużo daje.
Słyszysz? Powoli wchodź tam.
Nieważne.
Powoli wchodź tam.
Ja za chuja tej podłodze nie ufam. Mówię powoli, a ten mi kurwa na moje schodki wchodzi.
Robię ci baki.
Chłop mi baki robi, ty kurwa.
Ale to wygląda, ale heca.
O kurwa, ty na górę da się tam wejść.
No, ale nie wierzę ten be... Ale po co?
Patrz!
Po to.
Patrz!
Ale po tam.
W piździe to ma.
Tam jest pokój, stamtąd można wejść.
Serio?
No. O kurwa debil.
No bez kitu.
Widzisz? O kurwa. Widzisz, są drzwi.
Ale ten pokój jest duży nawet.
No.
On się nie zarwie?
Jest tutaj, gdzie masz te okno takie fajne.
Cicho, bo ja się pytam, czy się...
Nie, nie zarw się już.
Pa kurwa, zupkę sobie robili.
Gdzie?
No tu. Kurkumaka. Pawaga kurwa jest! Dla cielaków.
Co?
Pusto.
Ratatouille?
Ratatouille?
Pusto. Ja na tę podłogę ogólnie bym uważała.
Ale chciałbym się, gdyby Ratatouille wyskoczył, nie?
Ratatouille.
Wiesz, o co fajna chodzi? Ratatouille?
Nie.
Szczur, no ten z Ratatouille, ten...
A no, no tak.
Nie ma tu nic.
Nie no, ogólnie fajne miejsce, ty.
O, serio, serio, poszedł?
No tak. Ale ogólnie fajne miejsce. Dobra, można zawijać.
To co teraz e, dla rozgrzewki ten, do zakoniec.
No tak.
Idziesz wejdę z nami?
No? Nie wiem. Ja tam się niczego nie boję. W
Dobra, no to, to,
O, te schody są kurewsko...
porównaniu...
to wchodzisz pierwsza.
Dobra.
Ale te schody są kurewsko długie.
No.
Ja się bardziej tych schodów dygam stąd najbardziej, ty.
Ale tego żeni. <laughs> Nie wyrucha.
Oho.
Uważajcie na psiarnię ogólnie. Bo jak my byliśmy z Kubą na białym, to przyjechali.